Kobra i Ragnar posiadają już Pismo Święte. Zaczynają się wgłębiać w Słowo. Ich serca otwierają się na prawdę. Kobra pozbywa się lęków, nie potrzebuje już giwery. Postanawiają całkiem zamknąć gangsterską przeszłość i to, co ich połączyło na zawsze. Gniady zostaje szefem wszystkich szefów.
Burrito, wisisz mi kasę już, 6000, rozumiesz to? Ty widzisz, jakie ja mam łańcuchy? Czekaj, dzwoni do mnie ktoś. A. Babka dzwoni.
A co to zimą? Mucha lata, czy co?
Halo? Co tam, babka?
Halo? Halo? Gniuszusz? Gniuszusz?
Gripsem, gripsem, babcia. No, uczyłem, mówiłem. Babcia.
A, czekaj, bo wy w tym banku to szyfrem mówicie. Kasztana?
Nie kaszta.
Kary?
Nie kary. Gniady, babcia, gniady. Gniady.
A, gniady! No tak, gniady.
Ja w banku robię.
Słuchaj, gniadeńki, czy to byś mi jakąś drabinkę kupił?
Babcia, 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 babcia! Babcia, jaką drabinkę? Babcia.
Popodkładałeś mi tych materacy, ja teraz wejść do łóżka nie mogę ani zejść. Trzy warstwy, po co mi to tyle? Ani się przerzucić z jednej strony na drugą nie mogę.
Ogarnę temat, babcia, nie martw się. No.
To w tym banku, gniady, co ty pracujesz, to miejsca nie mają na te pieniądze? U mnie musisz to wszystko chować.
Babka. Babka.
Babka, jaka babka, gniady? Gniady, babkę to ty se na ulicy możesz znaleźć. Ja to jestem twoja babcia.
Dobra, dobra,
Bo ja tu się ledwo wspiąć mogę na te materace.
Załatwię sprawę. Załatwię, babcia, sprawę, no. Załatwię, no.
No, gniady, ty byś mi taki prezent zrobił na tego. No, jak on ma? Klausa. Santa. No, Mikołaja! No, na Mikołaja byś mi tą drabinkę kupił.
Babcia, nie mogę teraz gadać za bardzo. No klienta mam, no rozumiesz? No. No właśnie.
To kasztanku, kasztanku, ty mi to załatw, dobra?
Gniady, babcia, gniady. Gniady.
Gniadeńki, gniadeńki.
Zaraz się tobą zajmę. Poczekaj. Ja czekam już tyle na twoje pieniążki. To ty teraz zaczekasz.
Ragnar.
Ragnar, telefon dzwoni. Dobra. Halo?
Szefie Ragnar?
Nie, wiesz co, Ragnar jest zajęty, czyta Biblię. Co tam? Może ja jakoś pomogę.
Kobra, cześć Kobra. Kobra, cześć. O, właśnie, przypomniało mi się, dziewczyny się pytają o ciebie. W agencjach. Gdzie szefowa, gdzie szefowa? A ja mówię, nie ma i nie będzie. Ale jak to, jak to? No. Pytają, tęsknią.
Nie, no wiesz co, no ja już nie wracam. Dziewczyny jak chcą, to mogą sobie pomieszkiwać tam w tym pałacu. Te, które chcą odejść, niech odchodzą tam. Nie będę ich zatrzymywać.
Ten pałac oddajesz? O!
A co tam za problem masz? Może jakoś mogę ci pomóc.
Słuchaj, Kobra, i taki problem wyniknął mały, że ja dla was te pieniążki cały czas zbieram. Ja zbieram, no bo co ja innego mam robić? Kobra, ja nic innego nie umiem, no. Od małego jestem nauczony. Tak mnie nauczyliście, wychowaliście, no. Ja tylko to potrafię. Ja mogę dół wykopać i pieniążki zebrać. A zbieram skrupulatnie.
Co ty tam cały czas tą kasę odkładasz tej babce w ten materac? To ona na sianie śpi cały czas.
No. Cały czas sortuję.
I cały czas w te pakiety to pakujesz?
U mnie wszystko musi być perfektno. Zygmunt Stary, żółta recepturka. No. Jagiełło, zielona recepturka. No. Kazimierz Wielki, niebieska recepturka. No. Ta. Janek Sobieski, różowa recepturka. I po 10 koła pakuję. Pakieciki takie cały czas. No. Trzeci materac już.
Wiesz co, tym dziewczynom, co będą chciały odejść, to tak daj, nie wiem, po pakiecie tam po 10 koła, niech mają taką świąteczną odprawę.
Da dziewczynkom po pakiecie? O!
Ragnar, chcesz pogadać z nim o tych pakietach?
O pakietach? Daj mi go.
Dobra, trzymaj.
Daj mi tego gniadego. Halo, gniady. Cześć. Cześć, Ragnar. No, i słyszałeś? No. Taki problem wyniknął. To nie jest problem. Dam ci rozwiązanie, jak chcesz. Słuchaj, zrób tak. Ile ci jest krewien burrito?
Szóstkę? To zrób tak. Daj mu pakiet. Masz pakiet. No mam pakiecik jeden. To daj mu ten pakiet. Niech wyjmie tą szóstkę. Da tobie szóstkę. Czwórkę zostawi sobie i będziecie kwita. Rozumiesz?
Aha, aha.
I tak samo z innymi. Jest ci ktoś krewien piątkę, daj mu pakiet, niech wyjmie piątkę. Piątkę zostawia sobie, piątkę oddaje tobie. No. To jest najlepsze rozwiązanie. Nie ma lepszego. I babcia będzie zadowolona twoja. No. To się nazywa łaska, gniady. Łaska. Mówiłem ci kiedyś o tym słowie. No.
No.
Gniady, rzuć tą gangsterkę. Zajmij się czymś pożytecznym.
Ragnar! Kobra! Słyszysz? Ja was kocham. Chcę być z wami, no. Ja nic innego nie potrafię robić w tym życiu. Tylko to umiem. Może coś innego się nauczę przy was, no.
Dobra. Rozumiem. Pogadamy kiedy indziej. Kontakt. Cały gniady.
No zobacz, Ragnar, niby taki prostaczek, a jednak zobacz, jaki skrupulatny. Wszystko liczy, nic nam nie zabrał. Zupełnie jak ten Mateusz. Można na nim polegać.
Kobra, jaki Mateusz?
No ten z Biblii, ten z Ewangelii Mateusza. Czytałeś ostatnio przecież.
A, Ewangelia według świętego Mateusza. Kojarzę. To on celnikiem był. A widzisz, celnikiem był. A.
No tak, widzisz, no tak go nauczyliśmy od małego, tylko to potrafi.
Zobacz, babcia. Taka drabinka. Dobra, będzie 125 udźwig.
A stabilne to chociaż?
A ja wiem, babcia. Będzie stabilne. Będziesz se pykać, pykać, pykać i wejdziesz tam na to, nie? To taki prezent od Mikołaja, babcia. Ode mnie. I idziemy teraz do kasy i ty zapłacisz. Dobra, babciu?
Jak ja zapłacę, ty płacisz.
Ja ją zaniosę do kasy. Dobra, babcia. Prezencik ode mnie, no. Wszystkiego dobrego z okazji Dnia Mikołaja. No.
Dziękuję.
No, no.